Cześć, tutaj Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób na Facebooku targetować ludzi pod kątem wieku i płci. Cześć wszystkim, kolejny odcinek dotyczący targetowania. Ostatnio nagrywaliśmy sobie lokalizację, dzisiaj będzie wiek i płeć. Jeżeli ktoś się zastanawia, jak się dostać do tego miejsca, od tego zawsze zaczynam ten odcinek, to najlepiej wpisać w pasku adresu wyszukiwarki facebook.com/adsmanager i zostaniecie przeniesieni do tego miejsca. To, co będziemy teraz robili, ja tutaj mam już wstępnie tworzoną wersję testową, możemy sobie kasować za każdym razem, żebyśmy to zaczynać czystą kartą, czyli klikamy sobie utwórz, w tym przypadku to jest jakaś tam kampania z celem rozpoznawalności. To, co będziemy sobie chcieli robić, przepraszam, żebym was też nie wprowadził w błąd. To, co chciałem teraz sobie zrobić, to usunąć tą kampanię, bo automatycznie tworzyliśmy to z poziomu zestawu reklamowego, a tak jak wy to pewnie będziecie tworzyli za chwilę, to będzie z poziomu kampanijnego. Ja jestem z reguły mam ADHD, więc ja szybko klikam i już wyklikałem tak, że opublikowałem tą kampanię. Dobra, jeżeli to będzie wasz domyślny widok, jeżeli sobie tutaj naciśniemy utwórz, o celach reklamowych rozmawiamy w innym miejscu i przechodząc sobie tutaj do takiej drabinki w poziomie zestawu reklamowego będziemy mieli właśnie grupy odbiorców. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy na temat lokalizacji, teraz byśmy chcieli porozmawiać trochę na temat wieku. I to, co nam tutaj uruchomi się w tym momencie, to jest to, że domyślnie mamy w chwili obecnej ustawione coś takiego jak grupa odbiorców Advantage Plus. Dla uproszczenia będę o tym też jeszcze mówił. To jest grupa, którą Facebook dobiera automatycznie. My nie mamy specjalnego wpływu na to, komu on pokaże te nasze reklamy. On na podstawie algorytmów, danych i swojej wiedzy dobiera tych ludzi z 21 milionów Polaków w ten sposób, aby było największe prawdopodobieństwo, że oni spełnią nasz cel reklamowy. Jeżeli chcielibyśmy przejść do bardziej czy zaawansowanych, czy bardziej manualnych ustawień grup odbiorców, no to musimy sobie tutaj kliknąć na przełącz na pierwotne ustawienie grup odbiorców i użyj oryginalnej grupy odbiorców. I w tym przypadku ten panel, który mamy na dole, troszeczkę nam się zmienia. Tutaj dalej nam oczywiście zostaje lokalizacja, którą omawialiśmy ostatnio i to zapraszam Was do innego odcinku. My dzisiaj będziemy sobie rozmawiali na temat wieku. To, co tutaj Wam powiem od razu, co może być interesujące, albo możecie się z tym spotkać, to jest to, że w pewnych przypadkach, w pewnych szczególnych kategoriach reklam, które jeżeli będziecie prowadzili reklamy dotyczące kredytów, czy pozyskiwania pracowników, czy też reklamy polityczne, część z tych ustawień będzie zablokowana. Czyli tak jak tutaj my będziemy mieli możliwość zmiany tego wieku, gdzie będziemy sobie chcieli docierać do ludzi w wieku na przykład 18 do 36 lat, czyli to możemy sobie w tym momencie edytować. Są pewne reklamy, gdzie może to być zablokowane, więc też daję znać, żebyście mieli tego świadomość. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Jak widzicie, tutaj po prawej stronie już nam wyrzuca pewnego rodzaju błąd, bo on nie wie, do kogo my chcemy docierać z tą reklamą. Czy to mają być ludzie z Polski, czy z Anglii, czy ze Słowacji, więc tutaj, żebyśmy też pracowali na jakichś danych bardziej wiarygodnych, to jeżeli sobie tutaj dorzucimy Polskę, to już tutaj nam się pokazują pewnego rodzaju estymacje, czyli ludzi w wieku 18-36, którzy są na Facebooku i Instagramie. W tym przypadku mamy taką liczbę osób. Jeżeli byśmy wzięli bardziej wąski zakres, czyli 18-22, prośmy licealiści i wcześni studenci, no to w Polsce takich osób jest około 3 milionów. Jeżeli nam zależy na tym, żebyśmy dalej targetowali tę reklamę węziej, czyli pod kątem płci, no to jeżeli sobie tą grupę podzielimy na mniej więcej połowę, to mężczyzn mamy około 1 200 000, 1 400 000, a kobiet pewnie trochę więcej, 1 600 000, 1 900 000. Więc w zależności od tego, czy chcemy naszą kampanię kierować szeroko, bez względu na to, jaki to jest przedział wiekowy, czy też płeć, czy chcemy to w jakimś stopniu zawężać, no to tutaj w ten sposób możemy sobie jeszcze te opcje wykorzystać do tego, żeby przygotować naszą grupę odbiorców opartych na tych danych demograficznych. No i co? I chyba tyle na dzisiaj. Zapraszam do kolejnych odcinków. Będziemy dalej rozbijali sobie kolejne części targetowania na czynniki pierwsze i szczegółowo rozmawiali na temat tego, jak to można wyklikiwać. Trzymajcie się, dzięki za dzisiaj, cześć.